Dobra, świąteczny, no nie no.
Czekaj, bo ja tu...
Świąteczne wydanie Q&A, pytań i odpowiedzi, simple questions and answers.
Q&A.
I co, witamy w specjalnym wydaniu naszych
Q&A, już powiedziałem.
krótkich filmików. Mimo że świątecznie, dalej branżowo, dalej pytamy się i się odpowiadamy.
Zaczniemy od razu, żeby nie przedłużać, w pięknym dzisiaj anturażu, tak się mówi?
Scenarii.
Scenerii, pięknej scenerii. Zaczynamy pierwsze pytanie od naszych widzów nadesłane w tą świąteczną, w świątecznym czasie, świąteczną porą, w świątecznym okresie w grudniu.
W grudniu. <laughs>
Ile wziąć kredytu na świąteczne prezenty, Karol? Czas start.
Teoretycznie jak najmniej, bo najlepsze rzeczy na świecie typu przytulańce, całusy, spędzanie czasu z rodziną nie kosztują nic, więc unikajcie zbędnych zakupów i spędzajcie czas za darmo z waszymi rodzinami. <laughs> To było złe pytanie dla mnie. <laughs> Czy nieruchomość jest dobrym prezentem na świąteczny prezent?
Oczywiście, że tak, jak najbardziej rekomenduję, tylko trzeba dobrze dobrać tą nieruchomość, najlepiej w nowym budownictwie, wykończona i najlepiej, <laughs> żeby trafić w gusta. A tak całkiem serio, to oczywiście przyłączam się do tego, co powiedział Karol. Prezenty nie muszą być drogie, tylko prezenty muszą być z serca i pamiętajcie o jednej najważniejszej rzeczy przy dawaniu prezentów. Prezent musi się podobać nie wam, a osobie obdarowanej. Także tyle od nas w tej krótkiej serii, a już tak teraz całkiem serio chcieliśmy wykorzystać ten moment, żeby złożyć Wam najszczersze świąteczne życzenia z okazji tego trudnego... Mikołaj tam idzie do tego. Weź
Życzymy Wam w te specyficzne święta, w tym specyficznym roku przede wszystkim normalności.
Dokładnie tak i korzystając z tej okazji chciałbym Wam złożyć najszczersze życzenia. To nie był łatwy rok, dużo się działo i tym bardziej wykorzystajmy ten czas, żeby być ze sobą, być wspólnie, doceniać wartości, które mamy na co dzień, nie gonić, bo jak mieliśmy okazję doświadczyć w tym roku, wiele rzeczy, które nam się wydaje, że są pewne, wcale takie pewne nie są, dlatego kochajcie się, bądźcie ze sobą i cóż, do zobaczenia w przyszłym roku.
I jakby ktoś pytał, to pozwalamy na Wigilię powyżej 5 osób. Jakby co, to powiedzcie, że my to powiedzieliśmy. Albo pokażcie ten filmik.
Nara, trzymajcie się, siema, hej!